Zinedine Zidane. No tego gościa to chyba znają wszyscy. Nawet ci, którzy piłką nożną interesują się tylko od święta, jak pan Leszek czy pan Mietek, którzy oglądają mecze tylko wtedy, kiedy nasze chłopaki dostają od Mołdawii.
Specjalny prezent od sponsora kanału BETFAN. Z kodem N G N W dziesięć bądź po kliknięciu w link pod filmem otrzymujecie bonus nawet do dwustu procent, a do tego dostajecie dziesięć złotych freebetu. Uwaga, teraz najlepsze. Nie ma żadnych warunków obrotu.
A czy wiecie, że Zizou ma aż czterech synów? Dokładnie, tak jest. I dzisiaj nie będzie o łysym, który strzelił z grzywki Materazziego, tylko o jego czterech synach. O tym, jak potoczyły się ich kariery, co się z nimi dzieje? No właśnie, co się dzieje z synami Zidane'a, bo o jednym synu było głośno, o innym trochę mniej, jeden jest najmłodszy i wciąż ma całą karierę piłkarską przed sobą. A muszę dodać to, że każdy z nich, z tych czterech synów, gra zawodowo w piłkę. No to teraz ja biorę pod lupę Lipińskiego synów Zidane'a. Zobaczcie, co oni tam do tej pory w tych swoich karierach osiągnęli.
No to zacznijmy od tego najmłodszego, siedemnastoletniego Elyasa Zidane'a, który obecnie występuje w Realu Madryt Juvenil B, czyli drużynie młodzieżowej królewskich. Elyaz nie poszedł w ślady ojca, mam na myśli pozycję na boisku. Zamiast gry w linii pomocy, to on występuje na lewej stronie defensywy. Może również grać na środku obrony. Ma świetne warunki fizyczne, bo aż metr dziewięćdziesiąt cztery wzrostu, co na pewno budzi respekt u rywali. I z tego podobno jest właśnie znany ten najmłodszy Zidane, z siły i umiejętności dobrego czytania gry. Odpalałem sobie filmiki na YouTubie ze skillsami Elyasa i muszę przyznać, że chłopak jest naprawdę nieźle wyszkolony technicznie. Potrafi minąć rywala i posłać fajną piłkę prosto na głowę kolegi z zespołu. No i te swoje centymetry potrafi wykorzystać pod bramką rywali. W kwietniu dwa tysiące dwudziestego drugiego roku razem z reprezentacją Francji U siedemnaście wygrał Mistrzostwa Europy rozgrywane w Izraelu. W lutym, marcu tego roku był zapraszany na treningi pierwszej drużyny Realu, co pokazuje, że najmłodszy z rodu Zidane ma jakieś pojęcie o grze w piłkę. A to, czy kiedyś przebije się do kadry pierwszej drużyny królewskich, no to się zobaczy. W każdym razie nie zdziwi mnie, jeśli zrobi zdecydowanie największą karierę spośród wszystkich synów Zizou, szczególnie że ma na to jeszcze czas. Wciąż jeszcze ważny kontrakt z Realem ma też dwudziestojednoletni Theo Zidane, środkowy pomocnik, czyli tutaj poszedł w ślady ojca, świetne warunki fizyczne, metr dziewięćdziesiąt sześć. Z czego słynie Theo? Z brudnej roboty w środku pola. Wiecie, jak trzeba przeciąć podanie, to przetnie, jak trzeba odebrać piłkę, to odbierze. Taki krychowiak w rodzinie Zidane. <laughs> Do tego oczywiście nienaganna technika, ale to akurat w rodzinie Zidane właśnie podstawa. W obecnym sezonie w barwach Realu Madryt Castilla trzydzieści jeden meczów i jeden gol. Theo ma również za sobą treningi w dorosłej drużynie królewskich, ale nigdy nie było mu w niej dane zadebiutować. Co dalej? Według Transfermarkt kontrakt dwudziestojednolatka z Realem wygasa wraz z końcem czerwca tego roku. Nic mi nie wiadomo na temat tego, żeby miał zostać przedłużony, więc może czas w końcu rzucić się w świat dorosłej piłki, panie Theo. Jak coś, to zapraszam do Ekstraklasy. Był w Krakowie syn Rivaldo? Był. No to syna Zidane'a też ugościmy. Przechodzimy do trzeciego z braci Zidane, bramkarza. Niespodzianka, prawda? dwudziestopięcioletni Luca ma w swoim piłkarskim C V między innymi zdobycie Ligi Mistrzów z Realem w sezonie dwa tysiące siedemnaście dwa tysiące osiemnaście. W pierwszej drużynie królewskich wystąpił, uwaga, dwa razy. W maju dwa tysiące osiemnastego roku w zremisowanym dwa dwa meczu z Villarreal oraz w marcu dwa tysiące dziewiętnastego w wygranym trzy dwa spotkaniu z Hueską. W sezonie dwa tysiące dziewiętnaście dwa tysiące dwadzieścia Real wypożyczył go do drugoligowego Racingu Santander, gdzie był podstawowym bramkarzem. W październiku dwa tysiące dwudziestego opuścił Madryt już na stałe i przeniósł się do Rayo Vallecano, z którym wywalczył awans do La Liga. W najwyższej klasie rozgrywkowej w barwach Beniaminka jednak sobie za dużo nie pograł. Tylko osiem meczów, z czego aż siedem to były porażki. W tych ośmiu spotkaniach puścił aż trzynaście bramek. We wrześniu dwa tysiące dwudziestego drugiego roku zamienił Rayo na drugoligowy Eibar, w którym grał w podstawie i nawet walczył w barażach o La Liga z Alavés, ale się nie udało. Jest wyceniany obecnie na dwa miliony euro. No to teraz przechodzimy do najstarszego z braci Zidane, Enzo. Środkowy pomocnik, zdecydowanie bardziej ofensywny od swojego brata Theo. Już dwadzieścia osiem lat na karku, a pamiętam, jaki był wokół niego hype, gdy zadebiutował w Realu Madryt. Szczególnie, że od razu w debiucie strzelił gola. To był mecz Pucharu Króla z Leonezą w listopadzie dwa tysiące szesnastego roku. Trochę czasu upłynęło od tamtej pory i Enzo szukał swojego miejsca w świecie futbolu. Po Realu było Alavés, później szwajcarskie Lausanne Sport, drugoligowe hiszpańskie Rayo Majadahonda, następnie portugalskie Desportivo Aves, znowu druga liga w Almerii, w końcu podróż do kraju ojca Francji i druga liga z Rodez. Tam mu nie wyszło. No i w końcu znalazł swoje miejsce na ziemi w trzecioligowej Fuenlabradzie, w której w tym sezonie rozegrał dwadzieścia osiem meczów, strzelił jednego gola i zaliczył cztery asysty. To pod względem liczb jego najlepszy sezon w karierze od sześciu lat i gry w rezerwach Realu. Czyli o Enzo śmiało można powiedzieć klasyczna historia syna legendarnego piłkarza, który po prostu nie ma talentu ojca. No umówmy się, taka jest brutalna prawda. A wszystko przecież zaczęło się od wymarzonego debiutu w barwach Realu. Tak to się właśnie toczą, moi drodzy, te futbolowe historie synów legendarnych piłkarzy. Obecnie Enzo jest wyceniany na zaledwie trzysta tysięcy euro, czyli taka wieczysta mogłaby sobie takiego Enzo sprawić.
I w taki oto sposób na szybko prześwietliłem kariery czterech synów Zidane'a. Jeżeli chcecie, żebym zajął się, prześwietlił kariery jakichś innych synów znanych piłkarzy, to dajcie koniecznie znać w komentarzach. A dzisiaj ode mnie to już wszystko, moi drodzy. Żegnam się z wami, ale pamiętajcie, że niedługo tutaj wrócę właśnie na kanał Nie Grasz, Nie Wygrasz, dlatego musicie być na bieżąco. Czekajcie na powiadomienia, klikajcie, oglądajcie. Dzięki za wszystkie łapy w górę i jeszcze raz do zobaczenia. Pa!